Dziesięć faktów o Meksyku, które cię zaskoczą. Gotowy? No to zaczynamy. Meksyk ma aż sześćdziesiąt osiem języków urzędowych. Nie tylko hiszpański. To właśnie tam wynaleziono czekoladę. Aztekowie pili ją podczas rytuałów. W Meksyku stoi największa piramida na świecie. Tak, jest większa niż te w Egipcie. Każdego roku Meksyk przesuwa się o dwa i pół centymetra. Naprawdę się przemieszcza. W kraju istnieją pływające wyspy z plastiku i roślin. Nazywa się je Chinampas. Dzień Zmarłych to tam kolorowa fiesta, pełna muzyki, jedzenia i uśmiechów. To Meksykanie wymyślili gumę do żucia. Zrobili ją z soku drzewa o nazwie chicle. Miasto Tijuana jest uznawane za jedno z najniebezpieczniejszych na świecie, ale i tak odwiedzają je miliony turystów. Stolica Meksyku zapada się o pół metra rocznie. To przez wypompowywanie wody z podziemi. W historii Meksyku ponad trzydziestu prezydentów zostało zabitych. Przemoc polityczna tam to nie żart. Zaskoczony? Obserwuj kanał po więcej takich faktów i pomóż mi się rozwijać. Napisz w komentarzu, o jakim kraju ma być kolejny odcinek?